Siema, witam was w nowej serii na kanale pod tytułem DataCraft w Minecraft 1.21. Do gry dodałem całą masę datapaków, które dodają m.in. nowe biomy, enchanty czy też przeciwników. A grę zaczynam tylko z jednym serduszkiem, więc zostaw suba i lajka, a ja zapraszam do oglądania. Mimo dodania aż tylu datapaków, pojawiłem się w naprawdę zwyczajnym miejscu. Nie myśląc o tym za długo, po prostu podbiegłem do pierwszego drzewa i zacząłem je ścinać. Każdy świat w Minecrafcie trzeba zacząć podobnie, a przynajmniej ja tak robię. Najpierw pierwsze drzewo, potem crafting i na końcu drewniany kilof. Pobiegałem jeszcze chwilę w poszukiwaniu jakiejś otwartej jaskini, ale po chwilowym niepowodzeniu po prostu wkopałem się pod ziemię, żeby wykopać trochę kamienia na kamienne narzędzia. Tak jak wcześniej mówiłem, zrobiłem kamienny kilof oraz kamienną siekierę i postanowiłem pokonać kilka krówek. Siekiera jest teraz naprawdę mocna, bo nie dość, że ścina drzewo jednym hitem, to jeszcze pokona ogórka, dzięki czemu ten nie wybuchnie mi na twarzy. A dzięki temu, że go pokonałem, po chwili udało mi się zdobyć drugie serce, ale mimo to wciąż nie czuję się zbyt bezpiecznie. Nie zatrzymując się, wciąż szedłem przed siebie, aż w końcu zauważyłem w oddali wioskę i oczywiście od razu poszedłem w jej stronę. W pierwszym domku znalazłem jedynie trochę jedzenia, za to w drugim wykopałem, a następnie wykandlowałem trochę gliny, co ze względu na nowy rodzaj osiągnięć, który swoją drogą jest naprawdę niezły, dał mi jeszcze więcej emeraldów. Próbowałem po drodze zdobyć jeszcze żelazo, pokonując golema, ale niestety ten po prostu sobie poszedł. Z jednego z domków w wiosce wziąłem łóżko, zrobiłem motykę i zebrałem całe siano, które się w niej znajdowało. Pochodziłem jeszcze chwilę po wiosce i jedyna rzecz, jaką znalazłem, były skórzane buty, które od razu na siebie założyłem, żeby czuć się trochę bezpieczniej. Po tym znalezisku wyszedłem z wioski, zjadłem jabłko, a w zamian za to dostałem kolejne 3. Zauważyłem zniszczony portal, niestety nie skrywał on żadnych ciekawych skarbów i musiałem się zadowolić złotą motyką z wydajnością 5, tak jakby sam fakt tego, że jest złota, nie sprawiał, że jest szybka. Szedłem dalej, aż do momentu, kiedy nie zauważyłem bardzo dziwnych drzew. Trochę mnie to rozproszyło, ale postanowiłem się tym nie przejmować. I wydobyłem pierwszą rudę w tej serii i oczywiście w zamian za wydobycie węgla dostałem jeszcze więcej węgla. Zaczynam naprawdę lubić ten datapack i mam nadzieję, że gdy wydobędę pierwsze diamenty, też dostanę ich troszeczkę więcej. Wspinałem się dalej do góry, kiedy nagle zauważyłem żelazo. Niestety tym razem sztuczka z datapackiem nie zadziałała i udało mi się zdobyć jedynie dwie sztabki. Wykopałem też węgiel, który się tam znajdował. Sprawdziłem swój ekwipunek i nagle z góry zauważyłem jakieś obozowisko. Postanowiłem, że muszę to zbadać. Zacząłem schodzić na dół. Niestety ze względu na to, że wciąż mam tylko dwa serca, muszę bardzo uważać i być bardzo ostrożnym. Przez chwilę pomyślałem nawet o tym, żeby zrobić jakiś MLG, ale uznałem, że każdy może doprowadzić do mojej śmierci, póki nie mam wiaderka z wodą. Szedłem normalnie, skopując blok po bloczku, wciąż kierując się do tego obozowiska. Po drodze zauważyłem, że niedługo zajdzie słońce. Podszedłem jeszcze bliżej, aż w końcu zauważyłem pillagera. Postanowiłem postawić niedaleko łóżko, żeby w razie śmierci mieć tam spawn point, więc tak zrobiłem i po prostu poszedłem spać. Gdy tylko wstałem, zacząłem kopać żelazo. Chciałem go zdobyć jak najwięcej się dało. No wiecie, musiałem się trochę dozbroić, zanim ruszę na obóz pillagerów. Więc przepaliłem całe żelazo, które zdobyłem, zrobiłem miecz, tarczę, w końcu złoty hełm i żelazne spodnie. Ubrałem to wszystko i zacząłem się kierować w stronę obozu, ale po drodze zaatakował mnie szkielet.
Szczerze, nie jestem pewien, czy zablokowałem jego strzał jedząc jabłko, czy nie trafił. Jednak patrząc na osiągnięcia, chyba po prostu za pierwszym razem mnie nie trafił. Walczyłem z nim bardzo ostrożnie, w końcu cały czas mam tylko dwa serca, więc musiałem uważać. Ale jakoś się udało. Jeśli chodzi o pillagery, to miałem szczęście, ponieważ się rozdzielili. Mimo wszystko wciąż musiałem zachować jakąś ostrożność, bo pomimo tarczy jeden błąd może mnie kosztować życie. Tym razem się udało, pokonałem jednego jak i drugiego i poszedłem po prostu lutować wioskę. A raczej nie wioskę, tylko ich obóz. Szczerze, nie było tu nic ciekawego, może oprócz kuszy i mapy prowadzącej do wieży pillagerów. Jednak na razie postanowiłem się nią nie przejmować, więc po prostu zebrałem wszystko, co mogłem, uwolniłem villagera, a nawet użyłem swojej nowej świetnej motyki, która zaraz się skończy. Podsumowując, jeszcze ciekawym znaleziskiem jest spora ilość szmaragdów. Nie odchodząc daleko, znalazłem jakieś ruiny, w których było naprawdę sporo książek oraz tych dziwnych wasonów, z których zdobyłem kilka potek oraz wiele szmaragdów. Zniszczyłem wszystkie regały i poszedłem dalej. Zauważyłem jakąś skrzynkę, w której niestety nie było nic ciekawego. A na moje nieszczęście czekał tam na mnie szkielet, który chyba naprawdę miał na mnie ochotę i chciał mnie zabić, więc rozprawiłem się z nim, a następnie wszedłem do ostatniego pokoju w tej lokacji. Wyczyściłem go i postanowiłem, że po prostu pójdę dalej. Wychodząc z ruin, wszedłem na jakieś drzewo i był to naprawdę duży błąd, ponieważ zejście z niego sprawiło mi naprawdę duży problem. Na szczęście finalnie udało mi się z niego zejść. Pokręciłem się jeszcze chwilę po ruinach, zdobyłem kilka szmaragdów i wtedy zorientowałem się, że w tych ruinach jest naprawdę dużo podejrzanego żwiru, z którego mogę zdobyć naprawdę fajne przedmioty, a jako że chwilę wcześniej zapadła noc, to zorientowałem się, że zostawiłem swoje łóżko w obozie, więc zrobiłem nowe i po prostu poszedłem spać. Gdy rano wstałem, chciałem już opuścić tę lokację, poszukać jakiejś wioski lub nowej struktury, ale zatrzymało mnie coś naprawdę ciekawego. Na tym etapie jeszcze nie byłem pewien, czy to to, o czym myślę, ale po chwili okazało się, że tak. To nowa struktura dodana w Minecraft 1.21. Nigdy wcześniej nie miałem okazji w niej być, więc szczerze mówiąc byłem trochę podekscytowany. Rozejrzałem się trochę po niej i postanowiłem, że na wejściu postawię łóżko, aby w razie czego mieć tutaj spawn point. Jako że mam tylko 3 serca, postanowiłem, że nie będę zbędnie ryzykował. Rozkopałem dziurę obok drzwi, postawiłem blok, który będzie mnie chronił przed zombie i zacząłem eliminować je w ten właśnie sposób jeden po drugim. Nie było to aż takie proste, zdarzyło się, że nawet dostałem jakieś obrażenia i to nawet nie raz. Jednak finalnie pokonałem wszystkich i poszedłem do kolejnego pomieszczenia. Kolejne pomieszczenie, ta sama taktyka. Tak jak poprzednio rozkopałem bloki i czekałem, aż moby same do mnie przyjdą. Na moje nieszczęście tym razem były to szkielety, które uważam za o wiele groźniejsze od zwykłych zombie. Po chwili jednak szkielety podeszły, a ja blokowałem ich strzały z tarczy, a potem wyprowadzałem kilka ciosów i finalnie sobie z nimi poradziłem. A nawet udało mi się zdobyć osiągnięcie za strzelenie z kuszy do przeciwnika. Idąc dalej zebrałem kilka nici i nagrodę za wyczyszczony pokój. Moimi kolejnymi przeciwnikami okazały się być pająki. Wszedłem do środka i postanowiłem, że trochę się rozejrzę. Po chwili zorientowałem się, że ten pokój różni się od pozostałych, ponieważ są w nim aż dwa spawnery, a nie tak jak wcześniej jeden. Po tym odkryciu jak najszybciej pobiegłem, aby schować się za drzwiami i w ten sposób zacząłem eliminować każdego przeciwnika.
Po chwili jednak znudziła mi się ta taktyka i bardzo szybko tego pożałowałem. Całe szczęście, że na wejściu do komnaty postawiłem łóżko. Od razu po śmierci wróciłem po itemy, zebrałem je wszystkie i myślałem, że już wszystko będzie ok. Ale po chwili zombie znowu mnie dopadły. Pomyślałem, że pora zmienić trochę taktykę i spróbuję sprowokować zombie do odejścia od moich itemów, tak abym bezpiecznie mógł po nie podejść. Gdy nagle stało się to. No i niestety zginąłem po raz kolejny. Na szczęście tym razem zombie, który jakimś cudem umie przechodzić przez drzwi, utknął w zwykłej pajęczynie, co niesamowicie ułatwiło mi sprawę. A mimo tego, że zostało mi tylko pół serduszka, udało mi się dotrzeć do swoich itemów i zablokować zombie po drugiej stronie drzwi. No mam tylko nadzieję, że tym razem żaden przez nie po prostu nie przejdzie. Więc ubrałem całą swoją zbroję, podniosłem resztę swoich itemów i postanowiłem dalej eksplorować to miejsce. Po chwili zauważyłem, że z jednego ze spawnerów wypadł mi jakiś klucz i myślę, że będzie on mi potrzebny później. A jako że kolejny spawner był cały czas aktywny, uznałem, że muszę dokończyć sprawę zombie, których zostawiłem za drzwiami. Finalnie pokonałem jeszcze tego zombie, który przechodził przez zamknięte drzwi i chyba dopadła mnie jakaś klątwa, bo sam przez chwilę nie potrafiłem przez nie przejść. Gdy tylko go pokonałem, wróciłem do spawnera, ale nagroda była na tyle słaba, że nawet jej nie podnosiłem. Został ostatni pokój. Jako że przez drzwi widziałem, że nic zbytnio się w nim nie dzieje, postanowiłem, że od razu wejdę do środka. Po chwili jednak spawner zaczął się świecić, czyli był aktywny. Od razu uciekłem za drzwi i czekałem, co się wydarzy, ale cały czas nic się nie działo. Jednak niepokoiły mnie odgłosy zombie, które cały czas dziś słyszałem, więc postanowiłem, że przekopię się do środka, w razie gdybym musiał uciekać, i zniszczyłem wszystkie wazony stojące na ziemi. A po chwili pomyślałem i użyłem wcześniej zdobytego klucza na tym bloku stojącym na środku. Ale niestety itemy, które mi wypadły, tak naprawdę nie były niczym ciekawym, może poza żelaznym mieczem z ostrością 3. Wychodząc z tego miejsca jeszcze się przekimałem, żeby na pewno był dzień. Za zdobyte żelazo dokończyłem swoją zbroję, a idąc przed siebie spotkałem dwa nowe warianty wilków, więc postanowiłem je oswoić i ruszyłem dalej. Już w ręku z moim nowym mieczem znalazłem bardzo ciekawy i unikalny biom. Trochę się rozejrzałem i była tutaj cała masa bloków siana, więc o jedzenie prawdopodobnie nie będę musiał się martwić. I nawet spotkałem tutaj coś w rodzaju stracha na wróble. Pomyślałem, że czas, aby odłożyć dziś moje itemy, ponieważ mam pełny ekwipunek, więc po prostu postanowiłem kilka skrzynek i zrobiłem w tym miejscu małą bazę wypadową. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw suba i lajka i zachęcam do aktywności w komentarzach, jeśli masz propozycje na dodanie nowych datapaków. Cześć, siema i dzięki za oglądanie.